W poniedziałek, 9 września 2024 roku, Patryk Klimala został oficjalnie zaprezentowany jako nowy zawodnik Sydney FC. Polski napastnik dołączył do australijskiego klubu na zasadzie rocznego wypożyczenia ze Śląska Wrocław z opcją wykupu po zakończeniu sezonu. Decyzja o wypożyczeniu Klimali była wynikiem jego słabej formy w Śląsku Wrocław. W obecnym sezonie napastnik występował jedynie w drużynie rezerw, gdzie w czterech meczach trzeciej ligi zdobył 4 gole i zanotował asystę. Mateusz Łęgowski, utalentowany 21-letni pomocnik, oficjalnie dołączył do szwajcarskiego klubu Yverdon Sport FC. Transfer ten zakończył się po długiej sadze, która wzbudzała wiele emocji wśród kibiców i ekspertów piłkarskich. Łęgowski, wychowanek Pogoni Szczecin, ostatni sezon spędził we włoskiej Salernitanie, gdzie pełnił rolę rezerwowego. Klub zakończył rozgrywki na ostatnim miejscu w Serie A, co skłoniło młodego Polaka do poszukiwania nowych wyzwań. Mimo zainteresowania ze strony polskich klubów, takich jak Lech Poznań i Raków Częstochowa, Łęgowski zdecydował się na przenosiny do Szwajcarii.